Zwiewiórkowany Bodzio.
Orzechy liczyć czas, orzechy liczyć czas, o tak, kto takie cuda ma, ten musi o nie dbać. A, moje orzechy, mój unikalny orzechowy zbiór!
Ładne, nie? Teraz, kiedy są tak ładnie pocyferkowane, codzienne liczenie orzechów będzie proste jak raz, dwa i cztery, i pięć, i sześć, i dziesięć, i osiem, i dziewięć, i dwanaście, i trzydzieści trzy, i...
Dobra, słuchaj, wiem, że starasz się pomóc. Zawsze i wszędzie jesteś pomocnym Edkiem, ale rzadkie orzechy są wyjątkowo delikatne, a cała ta farba
Położyłem siedem pomocnych grubych warstw.
może zadusić delikatne orzechowe wnętrze.
To znaczy, że te wszystkie orzeszki muszą oddychać, Bodziu? Nie wydaje ci się to trochę podejrzane? No cóż, będziemy musieli wykonać błyskawiczne usuwanie farby. Możesz na mnie liczyć!
Nie, Edek! Żadnego polewania wężem, słyszysz? I skąd my w ogóle mamy wąż strażacki? Nie włączaj tego, proszę cię! Dlaczego? Przecież nie jestem złym gościem. Jestem dobry dla insektów i dziwnych psów, więc dlaczego? Dlaczego życie mnie wciąż tak doświadcza?
Może powiem ci, Bodziu, co mnie pozytywnie nastraja. Czuję się o wiele lepiej, kiedy szukam sposobów na to, by każdy twój dzień był ładniejszy. A teraz będzie mi łatwiej, bo mam rękawice życzeń.
Masz rękawice życzeń?
Weźmy na przykład wczoraj. Miałem na sobie rękawice życzeń i nagle pomysł pomalowania twojej kolekcji orzechów sam do mnie przyszedł.
Edek! A, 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 dawaj to! Mam tylko jedno niespełnione życzenie. Wiesz, życzę sobie, życzę sobie, żebym mógł mieć chociaż jeden dzień spokoju, bez niczyjego pomagania. Bo inaczej, Edek, to ja już kompletnie zwiewiórkuję. Tak jak teraz! A, a, o, e, u, a, u, a, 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 u.
Bodziu, a niech mnie koty masują. Nigdy w życiu nie widziałem tak strasznego zwiewiórkowania. I w ogóle mi się to nie podobało. I choć w mojej pomocnej naturze leży pomaganie innym, przyrzekam, że zrobię wszystko, co mogę, żeby nie denerwować twojej osobistej przestrzeni i cię już nie wiewiórkować.
Naprawdę? Naprawdę spróbujesz mi nie pomagać?
Masz na to, Bodziu, słowo honoru swojego najlepszego przyjaciela. I to już od tej chwili.
A jeśli jest coś jeszcze, co mogę zrobić, żeby ci pomóc, to wiesz, że zawsze możesz...
No coś takiego. To rzeczywiście może zadziałać. Dziękuję, rękawiczusie. <laughs> Bo słabe nerwy mam, bo słabe nerwy mam. Nie mogę denerwować się, bo słabe nerwy mam. <laughs> A dam di dam di do, da dam di dam di do, daddy. Kto takie cuda ma, ten musi o nie dbać. Cisza, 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 cisza. O tak, ataki wiewiórkowania czynią prawdziwe cuda. Cisza, cisza. A, da, da.
Kto tam?
To ja, Bodzio. Co to znaczy? Co tam robisz? W tym pudełku.
O, to nie jest jakieś tam pudełko, Bodziu. To jest pudełko najlepszego kumpla.
Pudełko najlepszego kumpla?
Dokładnie tak. A wiesz, dlaczego to jest pudełko najlepszego kumpla?
Nie, ale zaraz mi powiesz.
Bo dla mojego najlepszego kumpla będzie najlepiej, jeśli w nim zostanę. Nawet sam widok pomocnego Edka wystarcza, żeby się zwiewiórkował. A ja naprawdę bardzo tego nie lubię, wiesz, Bodziu.
Tak, wiem. To doskonały pomysł, bo dopóki ty będziesz w tym pudełku, ja się nie zwiewiórkuję. <laughs> No, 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 nie mogę denerwować się. <laughs> Ah, to chyba był jeden z najpiękniejszych i najspokojniejszych dni w moim życiu. Nie mogę się doczekać jutra, które będzie równie urocze. <laughs> Już późno. Dobranoc, Edek! To niemożliwe. Nie wierzę, że ciągle tam siedzi. A może?
Dobrze, rękawice życzeń, spróbujmy jeszcze raz. Tak bardzo chciałbym zmienić coś i móc odwrócić niedobry los. Marzę, by Bodzio, tak uroczy gość, mógł pohamować wiewiórczą złość.
O, o nie, to Edek? Hej, Edek! Może powinieneś, no wiesz, wyjść wreszcie stamtąd.
O nie, Bodziu, nie mogę tego zrobić, bo na mój widok znowu się zwiewiórkujesz.
Nie, Edek, właśnie chciałem ci powiedzieć, że te napady już mi przeszły. Czuję się już lepiej, widzisz?
Jest siódma rano i znów mamy piękny dzień, kosmiczni pogromcy!
Popatrzcie tylko. On jest gotów spędzić resztę życia w tym głupim pudełku. Tylko przyjaciel może zrobić coś takiego. I tylko potwór mógł go do tego zmusić. No to już zaszło za daleko. Edek, muszę ci coś wyznać. Chodzi o te moje napady.
O, naprawdę nie musisz się tym martwić, Bodziu. Dopóki będę siedział w tym pudełku, nie będę cię kłuł w oczy, nie będziesz się wiewiórkował.
No taki był plan, ale...
A w końcu do tego jest to pudełko, prawda? Żeby mi pomóc przestać pomagać.
Tak, Edek, ale ja naprawdę...
I żebyś nie musiał się już więcej wiewiórkować.
Tak, to też, ale...
I w nadziei, że staniesz się znowu normalnym, niewiewiórkującym się wiewiórem.
Ach, tak, tak! I bardzo mi przykro, że ci to zrobiłem, więc muszę ci to powiedzieć, dobra? Te ataki wiewiórkowania były tylko...
Dzień dobry, panie Bodziu.
A! Becia i Beniu?
Kociaki bliźniaki! Iiii.
Czy Edek może iść się bawić? Dziś jest wtorek i mamy nowiutką zabawkę.
Już jest wtorek testowania zabawek? Jak ten czas szybko leci, kiedy się siedzi w pudełku.
Co? Co to jest wtorek testowania zabawek? Czy to może poczekać do środy?
O nie! Wtorek testowania zabawek to dzień, kiedy Edek pomaga nam testować nowe zabawki. Takie jak nasza nowiutka kocia pulta.
O!
Ponieważ ja jestem permanentnie zapudełkowany, to może ty, Bodziu, zajmiesz moje pomocne miejsce w ten wtorek testowania zabawek.
Miałem właśnie powiedzieć coś Edkowi i ja nie mam kwalifikacji, a dopiero co zjadłem, więc nie...
A!
Nie, nie wydaje mi się!
Postaraj się jak najbliżej przyciągnąć kolana, bo inaczej nie polecisz za daleko.
Polecisz za daleko? Ale ja nie chcę nigdzie lecieć!
Ui!
Ech, ech. Załatwione. Świetna kocia pulta. Da wam rozrywkę na lata. A teraz, jeśli pozwolicie, muszę powiedzieć Edkowi coś bardzo ważnego.
Dobrze, Bodziu. Porozmawiamy, jak skończysz pomagać Pusi. Dziś jest wtorek czyszczenia domku chomika.
Nie możemy pozwolić, żeby chomik udusił się od tej woni, prawda? Tak? O, o, ojej.
Dobra, Edek, skoro mamy już za sobą wtorek czyszczenia domku, muszę powiedzieć ci coś naprawdę, coś bardzo ważnego.
Dobrze, gdy tylko pomożesz Eugeniuszowi zdezynfekować i odpijawić jego fosę.
Bo jest wtorek konserwacji fosy i w ogóle.
Dość tego! Skończyłem z wtorkowym pomaganiem. Edek nie musi już siedzieć w tym głupim pudełku, jasne? Bo ja to wszystko po prostu udawałem, rozumiesz? Udawałem całe to wiewiórkowanie, no! Powiedziałem to!
Czy to znaczy, że to okropne wiewiórkowanie nie było prawdziwe? Wymyśliłeś to, Bodziu?
Tak, przepraszam cię, Edek, wybaczysz mi.
Nie! Nie wybaczę ci tego, Bodziu! Ja już wszystko ci wybaczyłem! Jestem absolutnie zachwycony, że mój przyjaciel powrócił i że już nigdy więcej nie będzie miał napadu wiewiórkowania.
No wiesz, nie mogę niczego obiecać.
I umówmy się, jeśli chcesz pobyć sam, to mi po prostu o tym powiedz, głuptasie. Ja nawet znam bardzo dobre miejsce, w którym możesz sobie poodlutkować.
Doskonale. Dokładnie to miałem na myśli. Prawdziwy z ciebie przyjaciel, Edek.
Możesz na mnie liczyć, Bodziu. Dobrej nocy i uważaj na robaki pudełkowe.
Co to takiego? Czy one gryzą?
Tak, ale wychodzą tylko w nocy, bo się boją. Śpij dobrze.
A! Nikt nic nie mówił o gryzących nocą robakach pudełkowych. A, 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 pudełkowe robaki! A, a, zabierz je ze mnie! Zabierz je, zanim zupełnie zwiewiórkuję! A, a, a.